Całkiem niedawno parę osób pytało się mnie, jakiego rodzaju programistów będziemy potrzebowali w erze sztucznej inteligencji. I wydaje mi się, że tutaj ogólnie odpowiedź jest dosyć jasna w mojej głowie, aczkolwiek może to pójść całkiem kilka różnych uzupełniających się kierunków. Natomiast w momencie, kiedy zadamy pytanie, jak sztuczna inteligencja wpłynie na rynek usług programistycznych, część osób od razu mówi, programistów nie będzie i takie jest ich założenie. Natomiast część innych osób broni się przed tym, mówiąc, że sztuczna inteligencja w zasadzie niewiele zmienia, programiści jak byli potrzebni, tak będą. Większość programistów chciałaby pewnie usłyszeć tą drugą stronę, najczęściej wypowiadającą się w tym temacie. Natomiast prawda jest taka, że nasz rynek bardzo mocno się zmienia i zmienia się również ze względu na sztuczną inteligencję. Czy zabraknie programistów w przyszłości? Bardzo trudno powiedzieć. Sądzę, że w bardzo długiej perspektywie może tak się wydarzyć, że tych programistów faktycznie będzie mniej. Natomiast czy zabraknie ich w ogóle? Nie, nie sądzę. Nie sądzę, że zabraknie nam ofert pracy dla programistów. Nie sądzę, że zabraknie nam pracy dla programistów. Natomiast praca ta bardzo, bardzo mocno na pewno się zmienia. Zmieniają się przede wszystkim warunki rekrutacji, gdzie sztuczna inteligencja, zanim jeszcze weszła do warsztatu programistycznego, bardzo mocno dała się pokazać też w warsztacie rekruterów. Rekruterzy dzisiaj tak naprawdę tworzą różnego rodzaju oferty, na które dostają zamiast 100, 1000 lub 10 tysięcy aplikantów, z czego 90 lub więcej procent aplikacji tak naprawdę składanych jest przez sztuczną inteligencję. Są to czasami jakieś tam warianty tego samego CV, które zostały przygotowane przez taki lub inny generator, w wyniku czego wiele aplikacji jest fejkowych bądź zduplikowanych. Odpowiedzią rekrutacji na te wyzwania tak naprawdę jest również wykorzystanie sztucznej inteligencji, która w jakiś sposób przez ten wygenerowany gąszcz różnego rodzaju CV też próbuje się przebić. I wówczas dzieje się coś takiego, że sztuczna inteligencja tak naprawdę ocenia materiały wygenerowane przez sztuczną inteligencję, co jest bardzo ciekawe i trochę zabawne, natomiast w tym wszystkim gdzieś tam giną prawdziwi ludzie i ich faktyczne aplikacje, które złożyli osobiście, dlatego że przemyśleli daną kandydaturę i chcieliby po prostu zaaplikować na dane stanowisko, w danym środowisku pracować, rozwijać się w danym kierunku bardzo często. To gdzieś nie do końca wybrzmiewa wśród tego naprawdę absolutnego zalewu, potoku różnego rodzaju aplikacji i fejkowych CV, które tak naprawdę zalewają rynek wszystkich ofert, które pojawiają się na rynku. <clears throat> Winą też prawdopodobnie można lekko obarczyć sztuczną inteligencję w zakresie umiejętności wypełniania aplikacji, dlatego że wiele firm tak naprawdę generuje jakiegoś rodzaju formularze, przez które standardowo aplikant musiał przejść, wypełniając podstawowe dane dotyczące wykształcenia, danych kontaktowych, czasami umówić jakieś spotkanie. Natomiast narzędzia sztucznej inteligencji dzisiaj potrafią tak naprawdę zautomatyzować ten proces i zaaplikować za człowieka, przez co na aplikację, która na przykład wymaga 2 dni pracy w Krakowie, aplikują ludzie z New Delhi i z Chicago, nawet o tym nie wiedząc, po prostu zlecając danemu systemowi aplikowanie na wszystkie oferty pracy, niezależnie od tego, w jakim kraju i w jakim trybie. To jest zupełnie nowa rzecz, przynajmniej w tej skali, jaka pojawia się w związku ze sztuczną inteligencją. Zatem sztuczna inteligencja tak naprawdę wpływa na rynek pracy programistów, wpływa jeszcze zanim tak naprawdę jakakolwiek oferta pracy gdzieś tam zostanie przez kogokolwiek faktycznie podjęta. Natomiast jeżeli chodzi o rynek pracy rozumiany jako rynek pracy ludzi, którzy dzisiaj pracują w branży informatycznej, szczególnie są programistami, inżynierami, testerami, <clears throat> to sztuczna inteligencja również ma wpływ, ale też nie w taki sposób, w jaki to rysują najczęściej media. Wydaje mi się, że bardzo dużo tego, co się dzieje, to tak naprawdę ograniczenie ofert pracy dla programistów, z jakim mamy do czynienia obecnie. Ten spadek można obserwować od dłuższego czasu i mówimy tutaj o perspektywie roku, dwóch. Co prawda media będą donosiły o każdym wahnięciu o 5%, mówiąc, że rynek albo się pogłębia w kryzysie, albo że się odbija od kryzysu. Natomiast pomijając drobne takie wahnięcia w skali miesiąca, kwartału, można spokojnie powiedzieć, że dzisiaj obserwując to, co działo się w ciągu ostatnich 2 lat, możemy mówić o pewnego rodzaju załamaniu. Nie tyle załamaniu, co rozumianego jako jakiś poważny kryzys, chociaż wszystko zależy od Twojej własnej oceny. Ja oceniam to po prostu jako załamanie pewnego trendu, który wykształcił się w okresie pandemii, w którym liczba ofert pracy i liczba firm zainteresowanych zatrudnianiem programistów, można powiedzieć, wydawała się być nieskończona. Dzisiaj na pewno jest skończona i na pewno trend taki wzrostowy, jaki obserwowaliśmy w trakcie i po zakończeniu pandemii jeszcze przez jakiś czas, na pewno się załamał, odwrócił się w jakimś sensie. Ta liczba ofert spadła i to jest związane moim zdaniem ze sztuczną inteligencją. Jest związane również z pewnym cyklem, z pewnym trendem, który ma miejsce na rynku, związanym z dostępnością tańszego lub droższego pieniądza, który mógł być kierowany na inwestycje, w tym częściowo inwestycje w sztuczną inteligencję. Natomiast bardzo dużo się podziało w zakresie oczekiwań, jakie firmy programistyczne mają w stosunku do swoich programistów, okopując się na pewnym stanowisku, w ramach którego zredukowały liczbę aplikacji, jakie są w stanie przyjąć na stanowiska programistyczne, redukując liczbę ofert w pewnym wyczekiwaniu tego, jak sztuczna inteligencja faktycznie wpłynie. Jak wpłynie w szczególności na produktywność programistów. Mówi się o tym, że programiści, <clears throat> którzy korzystają ze sztucznej inteligencji w sposób efektywny, są w stanie poprawić swoją wydajność dwukrotnie lub nawet do ośmiokrotnie. To pewnie zależy bardzo mocno od rodzaju programisty i rodzaju branży, w jakiej się porusza, a także kodu, który tworzy. Natomiast niezmiennie powoduje to, że przeciętny programista jest bardziej produktywny. O ile tego tak naprawdę nie wiadomo. I właśnie z tego powodu, że nie wiadomo, część pracodawców podjęła taką świadomą decyzję, że przyjmuje to na wyczekanie. Zobaczymy, w jaki sposób te narzędzia nam pomogą, zobaczymy, w jaki sposób te narzędzia spowodują poprawę wydajności i możliwości skalowania istniejących zespołów, zatem ograniczają celowo liczbę ofert pracy dla nowych programistów. Trudno jest jednocześnie zmieniać wydajność pracownika i jednocześnie zmieniać wielkość zespołu, wiedząc dokładnie, co się chce osiągnąć. To są po prostu dwie niewiadome w tym równaniu, które jednocześnie, kiedy się zmieniają tak mocno, to pracodawcy raczej powodują w swoim myśleniu taką niepewność, która powoduje, że nie będą zatrudniali, raczej będą starali się rozwiązać to równanie od strony, w jaki sposób narzędzia, które dostarczają, na które pozwalają, czy nawet zachęcają do korzystania, wpłyną w zakresie umiejętności, możliwości dostarczania pracy przez programistów. Nie od dzisiaj pojawia się takie dosyć istotne w sumie pytanie, w jaki sposób sztuczna inteligencja i te narzędzia, które mamy, wpłyną w szczególności na pracę seniorów, którzy są w stanie oceniać pracę wygenerowanego kodu w ich projektach, jego zgodność z pewnymi standardami i wzorcami projektowania, jakie zostały przyjęte przez zespół, czy wypracowane przez lata, czy narzucone przez klienta. Natomiast programiści, którzy mają mniej doświadczenia, tak zwani midzi juniorzy, ci zwykle mają mniej możliwości oceny, poprawiania i w jakiś sposób wpływania na to, jak korzystać z tych narzędzi sztucznej inteligencji. Więc albo z nich nie korzystają, albo korzystają z nich nieświadomie, akceptując po prostu każde rozwiązanie jako te właściwe, nie potrafiąc tak naprawdę ocenić ani jakości, ani właściwości, ani niezawodności kodu, który został im wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Natomiast zespoły składające się w głównej mierze z seniorów są w stanie te narzędzia znacznie lepiej wykorzystać, tak naprawdę poprawiając tylko kod tu i ówdzie, pracując bardzo często nad promptami, korzystając z takich narzędzi jak ChatGPT, Copilot czy Cursor AI, są w stanie przepracowywać całe rozwiązania, łącząc pracę troszeczkę manualną z pracą sztucznej inteligencji. Zdarza się, <clears throat> że programiści są w stanie zastąpić dużą część, połowę lub nawet większość kodu, który normalnie by pisali, narzędziami typu ChatGPT lub Copilot i kodem, który te narzędzia generują dla nich automatycznie. W jaki sposób wpływa to na ich produktywność? To jest pytanie, które dzisiaj zadają sobie zarówno firmy software house'owe, jak i klienci, dla których pracują. Wszyscy tak naprawdę jesteśmy w jakiejś niepewności, w której czekamy na rozwiązanie, czekamy na nauczenie się nowych danych dotyczących wydajności poszczególnych programistów, jak i tak zwanego flow, jaki zespół, który jest doposażony w narzędzia sztucznej inteligencji, jest w stanie tak naprawdę osiągnąć. Wydaje mi się, że ta zmiana, którą obserwujemy dzisiaj obecnie, na pewno wpłynie w jakiś sposób na to, w jaki sposób budujemy kolejne zespoły, rekrutujemy, powiększamy nasze załogi. Na pewno wpłynie w taki też sposób na strukturę tych zespołów, bo jeżeli nie mamy nagle 8 programistów, jednego project managera, jednego scrum mastera, jednego product ownera, ewentualnie jakiejś tam grupy innych inżynierów wsparcia deploymentu czy też testów, to powstają zespoły dwuosobowe, do których nie potrzeba całych zespołów zarządzających danym teamem. Te zespoły znacznie lepiej radzą sobie bez Scrum Masterów, radzą sobie bardzo często bez formalnego zespołu testerskiego i to tak naprawdę powoduje kolejny poziom zmiany, na który w wielu zespołach musimy się przygotować i który powoduje też, że to zapotrzebowanie na nowe stanowiska znacznie się zmienia. Firmy zastanawiają się, w jaki sposób osiągnąć więcej za pomocą zespołów, które już mają, aniżeli w jaki sposób osiągnąć więcej poprzez budowanie nieskończenie coraz większych zespołów. Teraz, jeżeli tak jest, to musimy się przygotować na to, że w przyszłości to się na pewno zmieni. Kiedy pierwsze fazy adopcji tego rodzaju narzędzi będą już za nami, będziemy wiedzieli, czego się po nich spodziewać, wówczas na pewno rekrutacja ruszy w takim tempie, w jakim będzie to właściwe, aby dać pewność klientom, że zatrudniając danych pracowników, czy też konkretnie danych programistów, będzie w stanie ten klient zrealizować projekt w takim lub innym zespole o takiej lub innej wielkości. To na pewno się nie zmieni, programiści w tym zakresie będą potrzebni, natomiast najprawdopodobniej będzie potrzeba ich mniej. I teraz rodzi się zatem pytanie, nie czy w przyszłości będziemy potrzebowali programistów, czy nie, tylko jakich programistów będziemy potrzebowali, skoro będziemy potrzebowali ich mniej. I tu wydaje mi się, że odpowiedź jest już troszeczkę trudniejsza i polega troszeczkę na wróżeniu z fusów, ale pomyślmy. Patrząc na to, jak to wyglądało w przeszłości, każdy wzrost produktywności podyktowany jakimś nowym wynalazkiem, narzędziem, metodyką lub sposobem dostarczania oprogramowania powodował takiego rodzaju zmiany. Ja mogę sobie spokojnie przypomnieć, że pewnego rodzaju rewolucję porównywalną w sensie bycia rewolucją do tego, jak dzisiaj mówimy i myślimy o rewolucji związanej ze sztuczną inteligencją, było wprowadzenie projektów opartych o nakłady w przeszłości, jeszcze wcześniej wprowadzenie metodologii programowania zwinnego. To wszystko wpłynęło zupełnie na przetasowanie zapotrzebowania, przetasowanie wielkości zespołów i ich struktury. Podobnie jak dzisiaj ja mówię o tym, że sztuczna inteligencja wpływa na zmiany zespołów i zmiany ich struktury. I teraz w każdym z tych przypadków wydaje mi się, że cel, jaki udało się osiągnąć, niekoniecznie w sposób zamierzony, ale w sposób wynikający ze zmiany, to był wzrost wydajności pracy programistów. Kiedy wychodziliśmy z waterfalla, przechodziliśmy na na przykład Scruma, czy jakąś inną metodologię agile'ową, wówczas następował duży wzrost wydajności pracy programistów. Analogicznie w projektach, w których pracowaliśmy metodą określonego budżetu, kiedy przechodziliśmy na czas i materiał, licząc tak naprawdę poszczególne godziny jako nakład pracy, a nie efekt dowieziony na konkretną datę w postaci bliżej lub mniej wyspecyfikowanego projektu, wówczas również następował pewien skok jakościowy w zakresie tego, Jak te produkty były dostarczane, w jaki sposób też one powodowały nakład pracy, w jaki sposób firmy reagowały, szukając programistów, najpierw pamiętam Agile, potem programistów full stack, których mogli w cudzysłowie zutylizować prawie w każdym przypadku, bo mogli ich zarówno zaksięgować w przypadku zapotrzebowania na godziny pracy frontendowe, backendowe lub jeszcze jakieś inne. Ta każda zmiana powodowała po pierwsze załamanie ówczesnego trendu, niezależnie jaki był. Powodowała pewnego rodzaju zmianę, bądź wzrost zapotrzebowania, bądź spadek zapotrzebowania, ale rynek potrzebował za każdym razem się w jakiś sposób dostroić do nowej sytuacji. I teraz w wyniku tego dostrojenia najczęściej ja przynajmniej obserwowałem większą niezależność. Niezależność na przykład firm w zakresie dostarczania tego, co tak naprawdę mogły. Kiedy zaczęły rozliczać się w wariancie time and material, ta ich niezależność bardzo mocno wzrosła, przestały być związane ścisłym formatem specyfikacji i ścisłą datą jej zrealizowania, a zaczęły być bardziej kreatywne. Zatem odpowiedzialność za działający produkt w znacznym stopniu wzrosła i została przeniesiona z właścicieli produktów, czy też ich sponsorów, a została oddana w dużej części zespołom, które po prostu miały te iteracje dowieść w postaci działających produktów, rozliczając się tylko za czas i materiał. Kiedy przechodziliśmy z Waterfalla na Agile, to taka transformacja w zakresie odpowiedzialności również została przeniesiona w dużym stopniu na programistów, którzy w jednym dniu przestali realizować jakieś fazy projektu lub jakieś etapy, a zaczęli tak naprawdę brać odpowiedzialność za zadania, które miały prowadzić do tego, że powstawał działający produkt na koniec każdej iteracji. Więc moim zdaniem również i rewolucja sztucznej inteligencji spowoduje przeniesienie pewnej odpowiedzialności i będziemy mieli do czynienia z takim rynkiem, na którym w przyszłości najbardziej cenieni i być może też jedyni cenieni programiści to będą programiści, którzy są w stanie wziąć odpowiedzialność za całość produktu, ale też za całość procesu. Sądzę, że dzisiaj obecna zmiana doprowadzi nas do tego, że będziemy mieli scaloną rolę analityka, programisty i inżyniera jakości, jak również w dużym stopniu architekta w postaci jednej osoby. Będzie to po części troszeczkę można powiedzieć, kontynuacja trendu, w ramach którego wykształcił nam się tak zwany full stack developer, a z drugiej strony będzie to taki troszeczkę powrót do tego, co mieliśmy bardzo, bardzo na samym początku takiego życia startupowego, startupów kilkuosobowych, w których wiele osób tak naprawdę od początku musiało łączyć ze sobą wiele funkcji. Będziemy mieli również do czynienia z sytuacją, w której będziemy mieli całkowicie jednoosobowe startupy, całkowicie jednoosobowe projekty, w których jedna osoba będzie odpowiedzialna za zrozumienie tego, co potrzebuje klient, zaimplementowanie tego, przetestowanie i oddanie na produkcję. Jak również dalszy monitoring i ewentualnie iterowanie na tej wersji produktu, która jest tą ostatnią. Jakiego rodzaju programiści będą potrzebni? No właśnie tacy, którzy dokładnie będą potrafili odnaleźć się w tej rzeczywistości. W szczególności tacy, którzy będą potrafili zrozumieć biznes klienta, być analitykiem biznesowym, zrozumieć nie tylko, czego klient chce, ale przede wszystkim, czego klient potrzebuje. To będą programiści, którzy będą architektami, będą widzieli w dużym stopniu od razu możliwości całego systemu, jego budowę i strukturę. Nawet jeżeli będą widzieli, powiedzmy, pierwszą wersję, będą potrafili sobie wyobrazić postać i strukturę, koncepcję danego produktu w jego piątej, szóstej, siódmej wersji, realizować pewnego rodzaju roadmapy, iterować się w celu zrealizowania jakiejś większej architektury, która będzie skalowała się na różne poziomy biznesu i jego różne poziomy rozbudowy. Sądzę, że taka rola będzie również łączyła ze sobą rolę testera, to znaczy narzędzia sztucznej inteligencji już dzisiaj tak naprawdę generują bardzo dużo testów jednostkowych. W przyszłości taki inżynier nie będzie w stanie obyć się bez narzędzi sztucznej inteligencji, dlatego że ta generatywna sztuczna inteligencja będzie tak naprawdę być może odpowiedzialna za większość, jeśli nie wszystkie etapy procesu testowania. Inżynierem testów stanie się zatem znowu programista. Będzie on zatem i analitykiem, i architektem, i programistą, i testerem już w jednej osobie. Sądzę, że tak będzie wyglądała przyszłość. To będą ludzie przede wszystkim o dużej wiedzy domenowej, dużej wiedzy biznesowej. Być może pojawi się też taki rodzaj programisty, który tak naprawdę nie jest programistą lub za takiego się nie uważa. Natomiast będzie to na pewno specjalista w zakresie optymalizacji procesów i będzie to osoba, która będzie doskonale wiedziała, w jaki sposób firma działa, w jaki sposób powinna działać, a dopiero w drugiej kolejności będzie potrafiła tak naprawdę działać z narzędziami generatywnej sztucznej inteligencji bądź z narzędziami zintegrowanego środowiska deweloperskiego, żeby te pomysły czy te idee w jakiś sposób urzeczywistnić i zrealizować. Z wykorzystaniem prawdopodobnie low code, full code, różnego rodzaju narzędzi, które ten kod będą bądź ukrywały, bądź automatyzowały. Będzie to w dużym stopniu też specjalista od automatyzacji wszelkiego rodzaju. Automatyzacji różnego rodzaju narzędzi generatywnej sztucznej inteligencji, automatyzacji pisania kodu, automatyzacji testów, automatyzacji tworzenia dokumentacji. Taki ktoś może będzie trochę dalej od programisty takiego, jakiego znamy dzisiaj, jako zwykły, tak zwany zwykły koder, czyli kogoś, kto spędza 99% czasu ze swoim ulubionym edytorem kodu. Takie osoby na pewno będą miały najciężej w tej nowej rzeczywistości, w której znacznie większe zapotrzebowanie i znacznie większy nacisk będzie na zrozumienie tego wszystkiego, co sztuczna inteligencja będzie musiała dopiero nauczyć się ogarniać w takiej ilości. Czyli to będzie osoba, która prawdopodobnie szerokością swojego spojrzenia i rozumienia problematyki będzie mogła przewyższyć sztuczną inteligencję w znacznym stopniu, a traktować będzie sztuczną inteligencję jako pewnego rodzaju specjalistę, do którego będzie potrafiła delegować różnego rodzaju zadania. Dzisiaj <clears throat> ten trend nie zawsze udaje się tak łatwo narysować. Wielu specjalistów szuka w sztucznej inteligencji tego generalisty, podczas gdy sztuczna inteligencja znacznie bardziej sprawdzi się w bardzo głębokiej wiedzy dotyczącej jakiegoś zagadnienia technicznego. Znacznie łatwiej będzie sztucznej inteligencji być specjalistą od kodowania, a znacznie trudniej sztucznej inteligencji będzie być specjalistą od biznesu. I wydaje mi się, że tutaj przyszłość dla programistów to nie jest bycie najlepszym na świecie możliwym koderem. Wydaje mi się, że sztuczna inteligencja znacznie szybciej opanuje dogadywanie się z komputerami niż ludzie. Natomiast programista, na którego będzie zapotrzebowanie w przyszłości, to będzie osoba, która po pierwsze będzie potrafiła dogadać się z ludźmi, którzy takie rozwiązania, jakie będą budowane, będą kupować, jak również osoba, która znacznie lepiej dogada się z ludźmi, czyli to będzie na pewno osoba też, która świetnie radzi sobie w pracy zespołowej. Z jednej strony będzie to człowiek orkiestra, a z drugiej strony będzie to człowiek gdzieś zgrany z bardzo, bardzo małym zespołem ludzi, którzy będą wykonywać zadania podobne do niego. Ludzie zawsze będą woleli pracować z ludźmi niż ze sztuczną inteligencją, a przynajmniej tak będzie bardzo długo.
I te osoby, które będą potrafiły mieć dobre relacje z innymi inżynierami, jak również ze sponsorami, te prawdopodobnie będą dłużej cenione, nawet jeśli będą w swojej pracy w dużym stopniu posługiwać się delegowaniem konkretnych zadań do tej lub innej formy generatywnej sztucznej inteligencji. Dlatego wydaje mi się, że wszelkiego rodzaju miękkie skille niestety wracają lub stety i będą pewnego rodzaju walutą przyszłości dla bardzo wielu programistów. Sądzę też, że twarda umiejętność rozumienia biznesu, tego, w jaki sposób generuje on swoje przychody, w jaki sposób na tych przychodach wypracowuje zyski, w jaki sposób rozwiązuje różnego rodzaju problemy i w jaki sposób różnicuje się od konkurencji, to będzie umiejętność, która już dzisiaj jest tak naprawdę ceniona, ale to będzie umiejętność, która będzie ceniona u programistów szczególnie, dlatego że dla sztucznej inteligencji będzie dosyć trudno przewidzieć pewnego rodzaju trendy i bardzo trudno się będzie zorientować w całości sytuacji rynkowej, biorąc pod uwagę wielkość okna kontekstów, jakie mamy dzisiaj. Wydaje mi się, że człowiek jednak w dużym stopniu będzie mógł posługiwać się znacznie większym oknem kontekstu i tak naprawdę na tym się kapitalizować. Wszelkie te miejsca zatem, w których człowiek będzie w stanie wykazać się bardzo szeroką wiedzą lub bardzo głęboką wiedzą biznesową dotyczącą tego, w jaki sposób pomóc firmie w zarabianiu pieniędzy, realizując takie lub inne projekty informatyczne, to taka osoba będzie bądź dosyć sprawna i sprawniejsza od sztucznej inteligencji, a na pewno będzie bardzo sprawna w tym, żeby dogadywać się z innymi lub będzie mogła być taką sprawną osobą i jeśli będzie się potrafiła z innymi osobami dobrze komunikować, to będzie na pewno bardzo ceniona jeszcze przez bardzo, bardzo długi czas, przynajmniej dopóty, dopóki biznesy będą prowadzone przez ludzi. A to prawdopodobnie długie, długie dekady przed nami, bądź co najmniej kwestia następnej dekady, co tak naprawdę jest dłużej niż długo, jeżeli by się zastanowić, biorąc pod uwagę obecne tempo zmian. Także to są moje przewidywania na temat tego, jakiego rodzaju programiści będą cenieni w przyszłości. To jest to, co ja polecałbym każdemu, kto dzisiaj wchodzi w tą branżę, zauważyć. I to jest to, co pewnie sam będę pracował nad sobą, żeby dalej rozwijać. Dziękuję.